Dziś maturzyści z całej Polski, także z powiatu koneckiego, podczas matury próbnej z Centralną Komisją Egzaminacyjną zmagali się z ostatnim, obowiązkowym przedmiotem maturalnym na poziomie podstawowym. Był to próbny sprawdzian z języka obcego nowożytnego. Większość zdających wybrała język angielski. Zadanie otwarte polegało na napisaniu maila do koleżanki z Edynburga, gdzie uczniowie mieli napisać o bracie, który dostał się na studia do Londynu. Musieli opowiedzieć o wybranym przez niego kierunku, o podejściu bliskich do studiowania w tym mieście, opisać jego mieszkanie i zachęcić adresatkę maila do wspólnych odwiedzin brata w Londynie. Standardowo w arkuszu pojawiły się trzy zadania zamknięte na rozumienie mowy oraz sześć zadań zamkniętych na rozumienie tekstu. W słuchankach maturzyści mieli za zadanie zaznaczyć prawidłowe odpowiedzi na podstawie na przykład audycji radiowej, natomiast treści tekstowe dotyczyły między innymi sportu czy imprezy urodzinowej w naukowym muzeum. Egzamin skomentował dla nas maturzysta z zespołu szkół ponadpodstawowych numer trzy w Końskich, Szymon.
Powiedz mi, z jakiego języka dzisiaj pisałeś?
E, Z angielskiego.
Mhm, jak ci poszło?
Myślę, że bardzo dobrze, była dużo łatwiejsza niż te poprzednie próbne matury. I no, ja jestem dosyć dobry z angielskiego, więc myślę, że poszło mi dobrze, tak myślę dziewięćdziesiąt procent będzie.
Żadne zadanie nie sprawiło ci jakichś problemów?
Nie, nie. Wszystko było łatwe dla mnie, bo no ja się posługuję akurat angielskim codziennie, więc nie ma to dla mnie problemu.
Pamiętasz może, jakie były tematy rozprawki?
Temat rozprawki e, był o tym, żeby opowiedzieć o bracie, który się e, wyprowadził do Londynu na studia. No i jak dla mnie dosyć łatwy temat.
Czy myślisz, że ta matura, którą będziesz pisał w maju, będzie trudniejsza czy łatwiejsza niż to, co pisałeś dzisiaj?
E, myślę, że może być na podobnym poziomie trudności.
Organizacja i przystąpienie do egzaminów było dobrowolne, jednak wszystkie szkoły ponadpodstawowe z powiatu koneckiego zdecydowały się na ich przeprowadzenie. Mimo epidemii C K E zakładało organizację próbnych sprawdzianów w warunkach jak najbardziej zbliżonych do nadchodzących, właściwych egzaminów, czyli w trybie stacjonarnym. Oczywiście towarzyszą temu obostrzenia epidemiczne i wytyczne sanitarne. Jak podaje R M F dwadzieścia cztery kropka P L, w całym kraju do udziału w próbnych maturach zgłosiło się około trzystu tysięcy uczniów. W powiecie koneckim było ich czterystu trzynastu, czyli dziewięćdziesiąt jeden i siedem punktu procentowego wszystkich maturzystów w koneckich szkołach średnich. Najwięcej z nich w drugim liceum ogólnokształcącym, stu dwudziestu. Najmniejsza liczba testów trafiła do zespołu szkół ponadpodstawowych numer jeden w Końskich. Było ich pięćdziesięciu dwóch. Pierwsze elo w Końskich odnotowało stu zgłoszonych uczniów, Z S P numer trzy osiemdziesięciu sześciu, a Stąporkowska Górka pięćdziesięciu pięciu. Próbna matura z C K E trwa do szesnastego marca. Szczegółowy harmonogram egzaminów próbnych przedstawiliśmy w osobnym materiale. Link do niego zamieszczamy w artykule.